No i witam na kolejnym filmie. Ja to nagrywam już tak po siódmej rano, więc dlatego takie dosyć mocne jest nasłonecznienie, ale nie o tym chciałem Ci dzisiaj opowiedzieć. Chciałem Ci opowiedzieć, dlaczego też większość facetów nie ma efektów z kobietami. I to jest coś takiego, że Ty za bardzo jej pokazujesz, że chcesz z nią być, że chcesz się z nią spotkać kolejny raz. Mówiłem o tym wiele razy, tak? I to się nawet odbywa poprzez to, że jej sugerujesz to w rozmowie, nie mówisz jej bezpośrednio, fajnie było się z tobą spotkać jeszcze raz, tylko jej sugerujesz. A co robisz w piątek? Widzisz, to wystarczy. To już wystarczy, bo często dziewczyna widzi, że ty chcesz kolejnego spotkania, co nie jest złe, ale jak przeinwestowałeś, no to jest to też strzał w kolano, bo ona jest zbyt pewna ciebie. Więc naucz się pokazywać kobiecie, że jej nie potrzebujesz, że kompletnie jej nie potrzebujesz, że jesteś sam szczęśliwy ze sobą, że jesteś zadowolony, uśmiechnięty i ty sobie sam wystarczysz. A nawet w razie potrzeby poznasz kolejną dziewczynę. I kobieta powinna to wyczuwać na poziomie podświadomym, kiedy cię poznaje. To jest kwestia, żeby tak o sobie też myśleć, bo jak ty myślisz, to jest jedna z najlepszych kobiet w moim życiu, muszę się przygotować przez, przed randką i stroisz się przez cztery godziny, poprawiasz włosy, wiesz co? To też powoduje, że jesteś potrzebujący. <laughs> Bo sorry, ale jak inwestujesz cztery godziny, żeby się dobrze umyć, ja wiem, że trzeba się wykąpać, żeby tam sobie zarost przystrzyc, albo żeby się ogolić, ale mimo wszystko cztery godziny dla faceta to jest za długo. I ty też inwestujesz jakąś energię w to wszystko, a potem masz oczekiwania w stosunku do kobiety, co się kończy tym, że oczywiście bardzo często pokazujesz presję, a kobieta cię odrzuca. Więc ja bym sugerował, żebyś się wyzbył oczekiwań, żebyś nic nie oczekiwał od tej dziewczyny, nastaw się w ten sposób, że idziesz się z nią spotkać, dobrze pobawić i ty jej do niczego nie potrzebujesz. Powiedz sobie, że poznajesz masę koleżanek, masę kobiet, a ta dziewczyna, no to zobaczymy. To taka nowa, poznana, więc zobaczymy, co ona ci zaoferuje. Czy jest fajną osobą, czy nie. Dystansuj się do tego, co ci się w niej naprawdę podoba w ekstremalny sposób. Dlaczego? Bo jak się zakochasz, bo jak widzisz w niej same pozytywy, idealne tutaj cechy osobowości, wyglądu, to ty mentalnie przeinwestowywujesz. No bo jak przez trzy dni od niej myślisz, że ona była taka piękna, wspaniała, to jak masz potem być niezależny emocjonalnie na spotkaniu? Jak masz pokazywać, że masz w dupie to, czy ona jest zainteresowana, czy nie? Nie będziesz się tak zachowywał, bo sam się przygotowałeś na to, żeby być przymilaczem. Także zacznij myśleć o wadach tej dziewczyny. Od razu najlepiej, jak poznajesz kobietę, skupiaj się na tym, że ma lekko krzywe zęby, że ma pieprzyka, że jej włosy rosną na twarzy, że ma, nie wiem, jakieś tam problemy z uzębieniem, z ustami, że ma za wąskie usta, za małe piersi. Zacznij obserwować jej wady. Tak jest naprawdę dużo łatwiej. I kiedy ty skupiasz się na jej wadach, to już nie jesteś taki napalony, nakręcony. To już przychodzi do głowy rozsądek.
I mówi, chłopie, wyluzuj, nie spinaj się tak. Ona wcale nie jest taka fajna. Ale jeśli ty się podniecasz, będziesz popełniał błędy w nastawieniu. No i oczywiście kobieta też nie będzie tobą często zainteresowana, bo ona wyczuje po twojej energii. To już często wychodzi jakby przed ciebie cały ten stan, bo, bo widać po twoich tekstach, po twoim sposobie, jak prowadzisz rozmowę, że za bardzo dbasz o jej opinię, o zdanie, czy podoba ci się miejsce, w które cię zabrałem, jak się z nią pocałujesz, to powiesz jej nawet, było ok, tak jakbyś się bał, że ona źle zareaguje. I właśnie to powoduje, że tracisz kobietę. Ale jak pokazujesz niezależność emocjonalną, że ty nie chcesz jej zainteresować, to jest zupełnie inaczej, to one się tobą interesują, tak? Jak i mówisz na przykład dziewczynie, gdzie ty mnie zabrałeś? Zobacz, co to za kawiarnia, nawet kawy porządnej nie ma. To ona ha, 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 zaczyna się śmiać, tak? Przetestuj to w praktyce. Jak to powiesz w stanowczy męski sposób, one będą reagować. Albo jak ty się ze mną umówiłaś? Na mieście? Przecież tu nie ma co robić. Gdzie ty mnie zabrałaś? Ona, ho, przepraszam, nie? Widzisz? Wtedy kobiety reagują w naturalny sposób. Ale jak ty się zachowujesz jak kobieta przy kobiecie, no to ona musi często przejąć rolę męską i jest dla ciebie de facto mężczyzną i, i cię opierdala, yy, i ci mówi, i że wiesz, no nie wiem, yy, gdzie już muszę lecieć, yy, bo za długo rozmawiamy. To jest też opierdalanie, bo ona nie ma tak naprawdę czasu na zabawy tego typu, że spotyka się z gościem, który sam nie wie, czego chce. I oczywiście w wielu sytuacjach kobiety ci o tym nie powiedzą, tak? Tylko ci powiedzą, ja już muszę iść, mam coś do załatwienia. W taki kulturalny sposób, a w rzeczywistości to jest olewka. Jak natomiast kobieta chce spędzać czas z facetem, ona w życiu mu nie powie, że czas się kończy. Ona zapomni, że ma pójść do pracy, ona będzie szukała wymówki, że jeszcze tu może na chwilę zostać. Wiem, bo sam to przeżyłem. Kiedyś miałem taką sytuację na mieszkaniu. Yy, opierdoliłem dziewczynę, że tam mi łóżko ubrudziła <laughs> i w ogóle, że przyszła w brudnych butach. I ona tak się tym wszystkim przejęła, że zaczęła mnie przepraszać. A ja mówię, nie, no wiesz co, kończymy spotkanie, pogadałem z nią pół godziny, bo ja się muszę do pracy brać. A myślałem szczerze, że pogadamy dłużej. Dostałem ważnego es em es a i ona nie chciała wychodzić z tego mieszkania. Łapała ulotki w przedpokoju, żeby tylko jeszcze chwilę zostać. Wiesz, co się potem stało? Jak ją wyrzuciłem, pisała po dwóch dniach, tak? Po dwóch dniach pisała, czy jestem na nią zły. Wyciągnij wnioski sam, bo często jak jesteś egoistą, masz znacznie lepsze efekty minimalnym nakładem sił, tak? A jak jesteś za dobry, jesteś altruistyczny, zawsze dostajesz po dupie, bo kobiety wyczuwają, że ty nie masz wartości. Polecam to przemyśleć. Pakiet siedemnastu nowych materiałów, siedemdziesiąt procent taniej, tylko do jutra. Najlepsza wiedza, jaką zrobiłem, ponad sto godzin nagrań filmów za darmo, za darmo, siedemdziesiąt procent taniej. Do jutra, do północy. Korzystaj, bo to ci zmieni życie. Jestem o tym przekonany, bo wiem, jakie efekty mieli moi kursanci, którzy stosowali tą wiedzę. Szkolenia na temat seksu, jak być wyzwaniem, emocje, jak rozmawiać z kobietami, co robić na randkach. Wszystko mam dla Ciebie teraz siedemdziesiąt procent taniej. Polecam serdecznie. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Zobacz, bo to Ci zmieni życie.